Dzisiaj przyjechałam do Szudziałowa, bo to dosłownie, no może nie rzut beretem, a na pewno nie moim, ale myślę, że mistrz Wojciech Nowicki spokojnie dorzuciłby młotem do włości, które należą do polskich Tatarów. No i ci Tatarzy polscy to są nasi muzułmanie i w pierwszej kolejności Polacy. No oni właśnie różnią się tym od cudzoziemców, którzy także wyznania muzułmańskiego, ale forsują naszą granicę tym, że właśnie w pierwszej kolejności są Polakami. Zresztą te ziemie, na których funkcjonują Kruszyniany, Bohoniki, jeszcze okoliczne miejscowości, zostały nadane przez króla polskiego Tatarom za ich waleczność na polu walki, za oddanie Rzeczpospolitej. No i tak można powiedzieć, to jest ta podstawowa różnica pomiędzy cudzoziemcami, którzy pojawiają się na naszych granicach, a tymi naszymi polskimi Tatarami, bo to są przede wszystkim w pierwszej kolejności Polacy. Natomiast jeżeli chodzi o to miejsce, gdzie jestem, to jestem oczywiście przed budynkiem Straży Granicznej w Szudziałowie, ponieważ chcę poinformować Państwa, że niestety w dalszym ciągu mają miejsce ataki na polską granicę. W ciągu minionego weekendu 620 prób nielegalnego przedostania się do Polski i zniszczony pojazd Straży Granicznej. Ja dzisiaj rano pytałam Straż Graniczną tutaj w Podlaskim Oddziale o to, ile osób dzisiaj, znaczy do dzisiaj w zasadzie od momentu, kiedy zostało wprowadzone ograniczenie tego prawa azylowego, ile osób odeszło z kwitkiem. No i się okazało, że od 27 marca, bo to wtedy właśnie był ten pierwszy dzień obowiązywania tych ograniczeń, trzy osoby, dosłownie trzy osoby odeszły z kwitkiem, ale też tyle osób ubiegało się o tę ochronę państwa polskiego. Byli to obywatele Erytrei i Somalii. Trzy osoby, natomiast 620 forsowało polską granicę, więc jaka to jest skala i kto tu naprawdę i w jakich celach próbuje przedostawać się do Polski, myślę, że ta sytuacja pokazuje najdobitniej. Na 620 osób, to ja mówię tylko o minionym weekendzie, tak, tylko trzy osoby chciały złożyć wnioski o azyl i te wnioski zostały rozpatrzone negatywnie. Pozostali po prostu cudzoziemcy forsowali polską granicę, ale tutaj służby pilnują, żeby nikt nielegalnie nie przedostawał się do Polski. Szudziałowo, Agnieszka Siewiereniuk-Maciorowska.